W naszym kolejnym e, programie e, zadajmy pytanie, jakie, Oliwia?
Wasza ulubiona bajka.
Akcja!
Kopciuszek albo Mustang z Dzikiej Doliny.
Moja ulubiona bajka Shrek część druga e, i Tabaluga.
Moją ulubioną bajką z dzieciństwa jest Piękna i Bestia, a na drugim miejscu mamy Shreka jedyneczkę. Z dzieciństwa może, no z dzieciństwa.
Nie, bo ja teraz bardzo lubię bajkę Coco. To jest moja ulubiona bajka. Ona jest nowa, ale to jest moja ulubiona bajka.
Jezus, jest piękna. Dobra, to niech będzie, dziękujemy.
Ja jestem strasznym, strasznym fanem bajek i po kolei mówiąc, byłoby to na pewno Mustang z Dzikiej Doliny. W głowie się nie mieści zarówno jeden, jak i dwa. I Mulan. To są takie top trzy.
Moją ulubioną bajką z dzieciństwa jest Król Lew, zawsze na nim płaczę.
O.
Ulubioną bajką z dzieciństwa był Mulan albo Mustang z Dzikiej Doliny.
Zróbmy na planie tych ładnych kafelek.
To akurat takie też bajki będą.
O.
Masz klucz?
Tak.
Odprawę polecę, dobra?
A już! E, moja ulubiona bajka z dzieciństwa to Pszczółka Maja z Wodeckim i Smerfy.
Jest, jest dobrze roztrzepana.
Dobrze roztrzepana?
Tak.
Dobra, a więc... Dokładnie, to jest moja ulubiona bajka.
O Jezus.
<laughs> E, Posiłkowałam się opinią moich starszych sióstr, żeby mi pomogły cofnąć się do bardzo wczesnego dzieciństwa. I Dom Zmyślonych Przyjaciół Pani Foster.
O tak.
E, kimkolwiek. E, coś robiłam Galactic Football. <laughs> Tak, i coś jeszcze. No, Laboratorium Dextera, Atomówki, e, Odlotowe Agentki. To takie klasyki. I jeszcze filmy fabularne, takie dla dzieci, które bardzo lubiłyśmy.
Trzeba chce się dograć.
Mali Agenci, e, seria Niefortunnych Zdarzeń. No i oczywiście Shrek trzy.
Czyli cały czas siedziałaś przed telewizorem i oglądałaś.
Ogólnie to tak, rodzice, rodzice nie lubili nas wychowywać. <laughs>
Moja ulubiona bajka Bob Budowniczy. Tak, kiedyś mieliśmy nawet taką kasetę V H S, to się nazywa?
Nie wiem, nie pamiętam chyba.
E, no to taką kasetę i oglądaliśmy razem z moim bratem. Czy coś jeszcze? Kurczę, teraz SpongeBob.
SpongeBob?
Też oglądałam, tak.
Niech będzie, że Barbie, bo za dzieciaka bardzo często oglądałam z moją kuzynką i siostrą.
Moją ulubioną oczywiście Mulan.
Mam swoje top trzy. Piękna i Bestia, Zaplątani i... Zapomniałam. I Zakochany Pundel.
Katie, zdecydowałaś się? Zdecydowałaś się na jaką?
Nie. Król Lew.